Adwent, który przeżywamy, to jest oczekiwanie. My oczekujemy, tak jak przez całe tysiące lat ludzie oczekiwali na przyjście Mesjasza, prorocy go zapowiadali, tysiące lat ludzie wyczekiwali, żeby przyszedł ten, który wyzwoli, który będzie Zbawicielem, który sprawiedliwość zaprowadzi. I my też oczekujemy, prawda, dobrej nowiny, lepszego życia oczekujemy, oczekujemy jakiejś nadziei, takiej pewności, dążenia naszego, jakichś starań, że to wszystko prowadzi do pełni życia. I każdego dnia ta dobra nowina przychodzi w tym słowie. Przez to takie tam nasze gadanie, to przychodzi do nas dobra nowina. Dzisiaj w Ewangelii znowu słyszymy Słowo Boże, czyli dobrą nowinę. Jezus przechodził obok jeziora, ujrzał tam dwóch braci, którzy łowili ryby. To jest naprawdę dobra nowina. Jezus przechodził obok ich normalnego życia. Byli rybacy, którzy łowili ryby. On przychodził i ujrzał ich, widział, jak łowili te ryby. Jezus przychodzi obok twojego domu, obok twojej pracy, twojej szkoły, miejsca, gdzie żyjesz, gdzie się poruszasz i widzi ciebie, jak pracujesz, czym się zajmujesz. Jezus przychodzi obok, jest obecny, jest z tobą. I dobra nowina polega na tym, że On chce, abyśmy w tej naszej codzienności, w tych naszych zajęciach szli za Nim, za Jego Słowem. On ich wezwał do takiej szczególnej podróży za Nim, do tego, by życie Mu całe powierzyli. Ale nas wszystkich też wzywa przez to dzisiejsze słowo, żebyśmy poszli za Jego Słowem. Żebyśmy robiąc te wszystkie nasze rzeczy, które robimy, którymi się zajmujemy, robili je w jedności z Nim. Szli za Jego Słowem. On do nas ciągle mówi, jak mamy żyć. Żebyśmy przykazanie miłości wcielali w życie. Bo to jest ciągle nowe, to jest ciągle nowe przykazanie. I dzięki temu w tym wszystkim mieli życie. To jest dobra nowina, że On jest obecny tam, gdzie my jesteśmy, jest obok, jest przy nas, jest z nami i chce, żeby to wszystko służyło życiu. A oczywiście niektórych wzywa do takiego szczególnego kroczenia za Nim. Ich, tych dzisiejszych braci, mamy dzisiaj świętego Andrzeja Apostoła, wezwał do tego, by zostawił wszystko. I on natychmiast poszedł, zostawił wszystko, czym do tej pory się zajmował i poszedł za Jezusem. To też jest dobra nowina. To jest radość. Dla mnie też taka szczególna. Każdy, kto ma takie wezwanie do życia kapłańskiego, zakonnego, misyjnego, do czego mnie wezwał? Bym głosił dobrą nowinę. No szczerze, to <laughs> trudno sobie lepszą robotę wyobrazić. Sama radość. Moje główne zadanie to jest w tym świecie być tym, który głosi dobrą nowinę, głosi nadzieję o życiu, o przyszłości, o pełni życia, o zwycięstwie miłości, dobra nad złem, o życiu wiecznym, o zwycięstwie nad śmiercią.
To jest dobra nowina. My wszyscy w jakiś sposób, niektórzy życiowo są wezwani do tego, byśmy szli i głosili tę dobrą nowinę.